Manewrowanie na ekranie. Tomek Jarzębski, Szkętla.
I Tomek Bednarczyk, Pro-Skippers.
Jesteśmy cały czas w tym samym porcie, ale wiatr się zmienił. Wieje teraz ze wschodu.
Czyli z zachodu.
Wchodzimy naszym jachtem pomiędzy te jachty.
A wiatr nawieje z tego kierunku.
Jacht ma śrubę prawoskrętną, jak w każdym z odcinków. Może Was kusić, żeby wchodzić dziobem. Wybieramy takie wchodzenie, żeby nie zatrzymywać jachtu podczas tego wejścia, po to, żeby nie wytracić tej prędkości manewrowej. W przypadku, kiedy wchodzilibyście dziobem pomiędzy te jachty i tu dojeżdżacie do końca, musicie się zatrzymać. Moment zatrzymania zawsze jest takim wytraceniem tej prędkości manewrowej i kontrolą nad tym jachtem.
I sytuacja, kiedy musimy zatrzymać nasz jacht, żeby włączyć bieg wsteczny i nabrać prędkości manewrowej, to jest stosunkowo taki newralgiczny moment. Kiedy dajecie manetkę do tyłu, musi być stosunkowo z dużą energią, żeby tą prędkość nabrać szybko, ale to i tak jest kiepski pomysł. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy wrzucimy bieg wsteczny i zaczniemy skręcać w tą stronę, to wiatr, który nam działa tutaj na nasz jacht, w momencie, kiedy zaczynamy jechać już do tyłu i prostujemy ster, to ten jacht nam dalej skręca. I może się zdarzyć taka sytuacja, że uderzymy przy stosunkowo dużej prędkości jachtem w kotwicę innych jachtów.
No rzeczywiście to jest bardzo trudne, bo w tej sytuacji nie dość, że masz siłę odśrodkową własną, nie? To za chwilę łapiesz na tą burtę ten wiatr i dziób leci, leci, leci.
Tak jest.
My w tej chwili omawiamy sytuację tą, którą nie polecamy. Czasami nie ma innego wyjścia, ale ten dziób bardzo chętnie ucieka, bo on tam pod sobą nie ma żadnego bocznego oporu pod wodą, która by go zatrzymywała. Dlatego powiem Wam, że <clears throat> jeżeli już tak zdarzyłoby się Wam w tej trudnej sytuacji, no staram się trochę go szukać, nie? Staram się trzymać jak najdłużej blisko linii wiatru, żeby ten moment skrętu był bardzo krótki i szybko uciekajcie między te jachty, bo oprzeć się to żaden grzech, to żaden błąd.
Tak. Tak. Chyba że mamy tutaj dużo miejsca, to wtedy możemy zastosować taki ciekawy manewr, że jedziemy sobie daleko i w momencie, kiedy jedziemy tutaj, wykonujemy taki ruch, że jedziemy na ten jacht w ten sposób. I tutaj dopiero jak rufka nam wjeżdża, to wtedy prostujemy nasz jacht, żeby dojechać w taki sposób.
Tak.
Dużo zmiennych, dużo można by tutaj deliberować na ten temat, dlatego stosujemy najprostsze rozwiązanie, czyli staramy się wpłynąć jachtem pod wiatr w ten sposób. To jest najprostsze rozwiązanie.
Śruba mamy prawoskrętną.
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 Prawoskrętną, więc rufa nam uciekła w lewą stronę na biegu wstecznym.
Dlatego dodatkowo jeszcze ta śruba nas ciągnie tutaj w tą stronę.
W tą stronę, tak jest.
Jakby pomaga nam skręcić. Póki jesteśmy rzeczywiście w tej linii wiatru, jest super, tu tej linii się nie. Nawet nie trzeba dużej prędkości, żeby nad tym jachtem panować, jak ktoś się boi prędkości. Tutaj minimalna prędkość manewrowa prawdopodobnie będzie wolniejsza niż w tym momencie prędkość manewrowa, no bo tutaj się musi coś dziać. Słuchajcie, dostajecie podmuch wiatru.
Szczęśliwie on jest jakby kompensatorem, tak to może nazwę, tej siły tutaj odśrodkowej, tego uciekającego dziobu.
Niestety musicie mieć taką prędkość, która Wam zagwarantuje manewrowość.
No, coś źle idzie. Jeżeli ja już jestem chociaż troszeczkę schowany między te jachty i widzę, że no nie idzie mi, ten dziób mi ucieka, chociaż troszeczkę się schowaliście i jesteście prawdopodobnie bliżej tego jachtu niż tego, ja bym już nie wypływał.
Nie, jeżeli już wjechaliście między jachty, to nawet jak się oprzecie, to możecie w skrajnej sytuacji przejść nawet na inny jacht. Nikt się nie obrazi za to, że nie wypływać.
Nie, nie wypływać. Oprzecie się, jesteście stabilni, tam nie poplątani w te mooringi, oprzecie się, stoicie, dalej sobie już poradzicie, nie, z tą sytuacją.
Ale jeżeli jesteście w tej sytuacji i widzicie, że to już Wam coś nie wychodzi, albo pojechaliście za daleko, nie jesteście w stanie skręcić, albo tu nie jesteście w stanie już pojechać w tamtą stronę, to już z tej sytuacji wypłyńcie, poprawcie, odstawcie się i dopiero stąd wpływajcie.
Dochodzi.
Umiejętność w ogóle wycofania się ze złej decyzji jest strasznie trudna i to jest duża umiejętność żeglarzy, jeżeli potrafią wycofać się ze swojego błędu.
<laughs> Potem poznasz dobrego żeglarza, nie? Który analizuje swoje błędy i potrafi się wycofać.
Tak. Tak.
To nie znaczy, że się przyznał do błędu. <laughs> Nie, no tak, zawsze będzie kapitan winny.
Tak jest.
Niezależnie kto stoi za sterem i kto tam łapał za odbijacze.
Więc
Udało nam się. Udało nam się zwykle przy tym kierunku wiatru tutaj z prawej burty, gdzieś pewnie spycha was na tą stronę. No co, no te cumy znowu. Tylko prawa czy lewa? No pewnie.
tak, to sprawa jest oczywista. Zawsze dajemy cumę nawietrzną. Ona Wam zagwarantuje w to, że dając manetkę do przodu, ten jacht będzie się Wam ustawiał w taki sposób, a nie uderzał w ten jacht. Nie? Więc ta cuma plus siła do przodu będzie powodowała, że ten jacht tam będzie się odsuwał w taki sposób.
Potem do tyłu, skrócenie i podanie drugiej cumki. No i tak oto w końcu zacumowaliśmy.
Mamy dwie cumki, możemy sobie podać coś z dziobu.